Cześć, z tej strony Kuba Górnicki, witam po raz trzeci na kanale Vlogersi. W pierwszym filmiku zastanawialiśmy się wspólnie, czy warto jechać do Gruzji i o tym trochę mówiłem. W drugim filmiku z Anią, którą współprowadzę kanał na YouTubie o nazwie Podróżnicy, donosiliśmy trochę o naszych pierwszych reakcjach i emocjach związanych z pobytem w Sankt Petersburgu. A dzisiaj chciałem rozpocząć małą dyskusję o vlogowaniu podróżniczym. Rozpocząć, ponieważ 17 września w Warszawie odbędzie się konferencja poświęcona vlogom oraz wideo w sieci, organizowana przez innego vlogersa, który czasem się na tym kanale pojawia, mianowicie przez Maćka Budzicha, którego możecie, znanego też jako Mediafan. Maciek robi tę konferencję pod kryptonimem Mediafan Lab, on już kiedyś takie konferencje organizował, teraz do tego cyklu wraca, co mnie osobiście bardzo cieszy. I bardzo fajne jest również to, że będzie to konferencja poświęcona wideo w sieci i vlogom. Bodajże będzie to pierwsze wydarzenie, które, jak znając Maćka, można powiedzieć śmiało, będzie to pierwsze wydarzenie tej rangi. Na pewno będzie bardzo ciekawa lista prelegentów. Pierwsze plotki się już pojawiają i wygląda całkiem obiecująco, ale to już zostawię Maćkowi do zdradzenia. Nasza część jako podróżnickich, ponieważ zajmujemy się, jak sama nazwa wskazuje, podróżami, podróżowaniem <laughs> i wszystkim dookoła poniekąd, to chcemy taką rozpocząć dyskusję właśnie o tym vlogowaniu podróżniczym, jak to się robi, czy to jest proste, czy to jest trudne. Już nie chcę tu wnikać w takie aspekty, czy trzeba mieć pieniądze, żeby podróżować. Trochę trzeba, ale też nie aż tyle, ile się to wszystkim wydaje, to jest dużo prostsze, ale jest trochę vlogerów, którzy zamieszczają vlogi podróżnicze albo półpodróżnicze. Przez półpodróżnicze rozumiem, że to są vlogerzy, którzy na przykład mieszkają w jakimś innym kraju. Czy to w Australii, czy w Stanach, takich jest najwięcej, opowiadają o tym życiu codziennym. Jest też trochę vlogów, niewielu niestety, którzy dużo podróżują, ponieważ albo mają taką pracę, albo tak sobie poukładali życie, że po prostu bardzo dużo podróżują i jeszcze chce im się do tego robić vlogi. My mamy bardzo dużo przemyśleń związanych z tym, jak się takie vlogi produkuje, ile na to potrzeba czasu poświęcić, czy to jest proste, czy trudne, co trzeba przejść, ile... No, sporo takich przemyśleń. Śledzimy komentarze, które pojawiają się albo pod naszymi filmami tutaj na kanale Vlogersi, śledzimy komentarze, które pojawiają się na naszym kanale. Część z nich jest słuszna, część nie, ale tak naprawdę chciałem zapytać się dzisiaj Was i rozpocząć tą dyskusję, która będzie nabierała takiego tempa i będziemy coraz więcej materiałów, i czy to naszych, czy wywiadów z jakimiś ludźmi, którzy z tej podróży vlogowali, bo tą podróż należy też rozumieć niekoniecznie jako to, że jedziemy i skaczemy z kamerą wokół piramidki, tylko to jest również vlogowanie mobilne, ponieważ tutaj komplet problemów i jakby zagadnień z tym vlogowaniem się bardzo wiąże. Tutaj chodzi po prostu o czas możliwy na nagranie, zmęczenie i tak zupełnie komplet różnych rzeczy, o których będziemy jeszcze mówić.
I dzisiaj wreszcie zadam to pytanie. Chciałem was zapytać, czego oczekujecie od vlogerów, którzy podróżują i z tych podróży przywożą filmy? Czego chcecie? Kto jest dla was bohaterem? Czy to jest vloger? Czy to jest temat? Czy to jestem ja? Czy to jest coś za mną? W tej chwili nie ma nic ciekawego. Czy to jest coś zupełnie innego? Czego oczekujecie? Pełno akcji? Chcecie kolejnego Cejrowskiego? Czy może jednak vlogowanie podróżnicze? No właśnie, vlogowanie podróżnicze. Na co nacisk? Na podróżnicze czy na vlogowanie? Jestem bardzo ciekaw dyskusji i tego, co macie do powiedzenia i do zobaczenia w komentarzach. To tyle na dziś. Do kolejnego vloga. Hej!